Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale dotyczącym ogrzewania podłogowego na tej inwestycji. W kolejnym, czyli w drugim, bo pierwsza część już się ukazała na kanale jakieś tam kilka tygodni temu. Układałem w tym filmie ogrzewanie podłogowe na piętrze w tym domu. Link do tego filmu wyjeżdża Wam właśnie w karcie u góry, możecie sobie zobaczyć. Zachęcam, bo tam też była mała wtopa z mojej strony, bo złamałem rurkę na jednej pętli i dzisiaj też pokażę Wam, jak to złamanie naprawiłem. Tak więc zachęcam do obejrzenia. Link do tego filmu też będziecie mieli w pierwszej linii opisu, możecie sobie rozwinąć, zobaczyć. Tam też w opisie, jeżeli już jesteśmy przy opisie, macie linki do wszystkich moich mediów społecznościowych, tak więc możecie tam zajrzeć. Tam czasami publikują się zdjęcia, bo zdjęcie jest wrzucić łatwiej, szybciej niż nakręcić film. Tak więc żebyście byli na bieżąco, no to zachęcam do odwiedzenia mojego Facebooka, Instagrama i tak dalej. I teraz tak, dzisiaj pokażę Wam, jak układałem tutaj ogrzewanie podłogowe na parterze w tym domu. Na koniec tego filmu będą timelapsy tradycyjnie, ale przed timelapsami przejdę z kamerką, pokażę Wam, jak to wszystko wyszło. I w sumie tyle. Nie będę owijał w bawełnę, odwracam kamerkę i pokazuję Wam efekt mojej pracy. Jestem w kuchni, więc zaczynam od kuchni. Tutaj siedziałem właśnie na tych schodach, jak z Wami gadałem. Kuchnia wygląda w ten sposób. Mamy tutaj dwie pętle ogrzewania podłogowego. Cały parter jest, ogólnie cały dom jest rozłożony co 10 cm, czyli w sumie gęsto. Oprócz garażu, ale do garażu przejdziemy, tam powiem troszeczkę jeszcze na temat garażu. Kuchnia, tak jak widzicie, no dwie pętle. Tutaj nie układałem pod tymi schodami, bo prawdopodobnie nie będzie jakaś zabudowa. Są jeszcze no, jakieś dyskusje też takie, no, powiedziałbym, podzielone zdania, czy układać pod szafkami, czy nie układać pod szafkami. Część instalatorów zaleca układanie pod szafkami, część nie zaleca. No, zdania są naprawdę podzielone. Ja tutaj akurat postanowiłem rozłożyć na całości, tak więc no, tak akurat jest rozłożone. Idziemy dalej, salon, ale za chwilkę do niego przejdę. Spiżarnia. I teraz tak, drugi temat. Powiem Wam szczerze, że w projektach zazwyczaj nie ma ogrzewania podłogowego w spiżarni, bo no to jest pomieszczenie, gdzie powinno być nieco chłodniej, czyli w ogóle się nie daje. No tak, ja po prostu widziałem takie projekty, ale no z racji tego, że no, była jedna sekcja przeznaczona na to w rozdzielaczu, no to ułożyłem tutaj rurkę tak jak wszędzie i inwestor sobie zdecyduje, czy tutaj będzie włączał ogrzewanie podłogowe, czy nie będzie włączał. Tak to rozwiązałem. Idziemy dalej. Tutaj za ścianą jest rozdzielacz, wszystko wychodzi akurat z rozdzielacza tutaj na salon i salon wygląda w ten sposób. Zrobię jeszcze kilka ujęć z góry, jak to wygląda, bo efekt jest bardzo fajny, uważam.
W salonie 6 pętli, szósta pętla zachodzi nam tutaj, że tak powiem, w tą wnękę. Jeżeli chodzi o dylatację, no to wszędzie w progach mam pozakładane peszle, tak jak to być powinno zrobione. Tutaj będzie jedna dylatacja, czyli też jest założony peszel i płyta niestety w salonie, bo jest dość duża, też będzie przecięta w poprzek i mamy również założone na całej długości peszle. WC na parterze, osobna sekcja, pokój na parterze, dwie sekcje podłogówki. Tak to wyszło. Szkoda, że są styropiany, bo tak nie można tak ujęć zrobić takich dokładnych, ale no myślę, że i tak efekt pracy widać. Wchodzimy do garażu. W garażu ogrzewanie podłogowe ułożone nieco rzadziej, co 15 cm. Również mamy dwie pętle podłogówki. Przy strefie, jakby to powiedzieć, wjazdowej, ogrzewanie ułożone gęściej, co 10 cm, po to, aby zniwelować mostek tutaj termiczny wywołany no, bramą garażową. Tak więc tak to wygląda. Rozdzielacz do podłogówki na parter 16 sekcji. Tam ktoś mi podpowiadał w poprzednim filmie, żeby zapisywać długości pętli i powiem Wam szczerze, zarąbista sprawa. Zapisuję sobie właśnie te długości pętli. O, teraz będę zapisywał tutaj na parterze zapisywałem. Przechodzimy dalej do kotłownio pralni, bym to nazwał, bo tutaj będzie zawieszone źródło ciepła, czyli kocioł kondensacyjny, ale również będzie, można powiedzieć, zrobione pomieszczenie takie osobne na pralnię, czyli mamy podejście pod pralkę, tak, jakąś tam małą umywalkę, rozdzielacz do wody użytkowej, to mam nadzieję, że widzieliście w poprzednich filmach i oczywiście no, miejsce pod kotłownię. I teraz tak, cała podłogówka jest już napełniona wodą i odpowietrzona wstępnie, tak więc no tutaj trzyma ciśnienie, było 3 bary, ale nieco spadło, dlatego no bo podejrzewam, że w rurkach jest jeszcze jakieś tam szczątkowe powietrze i no ono też, jakby to powiedzieć, no jest ściśliwe, bo woda nie jest, ale no minimalnie tam się ruszyło. Napełniałem już to no w kilka godzin temu, tak więc jest ok. Nie zauważyłem żadnych wycieków. I tyle. Tutaj przechodzą pętle zasilania pętli do pokoju, który Wam pokazywałem, i do WC na parterze. Dobra, słuchajcie, żeby nie owijać w bawełnę, przechodzę na górę. Przechodzę na górę. Kuchnia, możecie sobie zobaczyć, jak to z góry fajnie wygląda. Ale i tak najfajniej wygląda salon, Wam powiem. <laughs> Robi wrażenie.
Dla tych, którzy nie widzieli poprzedniego filmu, no to na szybko jeszcze przejdę po pokojach, tak? Mamy pokój jednego dziecka, dwie pętle, wszystko, cały dom, cała część mieszkalna ułożona co 10 cm. Hol ma oczywiście osobne ogrzewanie. Sypialnia główna inwestorów, dwie pętle, w garderobie jedna pętla. Tam przypominam jeszcze, że jest zostawiony styropian, dlatego, bo tam nie wylewają panowie wylewki, bo pójdą tam zasilania od rekuperacji, tak, na piętro, czyli rury zasilające rekuperację. Sypialnia, łazienka przy sypialni, jedna pętla. Styropiany ułożone po to, żeby po prostu panowie od wylewek nie wlali nam, znaczy no nie wysypali, bo to będzie miksokret, czyli taka półsucha mieszanka, żeby po prostu nie zrobili nam posadzki tam, gdzie będzie odpływ liniowy, bo ja to później zawsze sobie robię. Nie obsadzam odpływów liniowych i nie zostawiam panom od posadzek wywołania spadków, tylko robię to sam, żeby unikać jakichś niepotrzebnych nieporozumień, błędów i tak dalej. Dobra, lecimy dalej. Pokażę Wam salon, który wygląda według mnie kozacko. Zobaczcie, tutaj wielki szacun dla inwestora, który sam układał styropian i folię. Wszystko równiutko było przyklejone, folia super zamocowana, dylatacje obwodowe. Zobaczcie, wszystko ładnie ułożone, tak jak po prostu być to powinno zrobione, a robił to pierwszy raz w życiu, tak więc szacun. <laughs> Jeżeli chodzi o... A mówiłem to, tak, 6 pętli, dylatacja pójdzie tam, widać teraz te peszle, że się odznaczają, tak, dylatacja pójdzie w tą stronę. Jeżeli chodzi o hol, no to tutaj będzie zrobiona dylatacja w tym miejscu, tak. I tyle. Dobra, chodźcie, pokażę Wam jeszcze, jak naprawiłem tą rurkę, którą złamałem wcześniej. Tak jak pamiętacie, tutaj było złamanie. I teraz co ja z tym zrobiłem? Jeden widz mi polecał, żebym podgrzał opalarką i to wyprostował. No ja jednak tego nie zrobiłem. I powiem Wam w ten sposób. Wymieniona jest ta pętla, wymieniona jest ta pętla, naklejona była drugi raz folia pod podłogówkę i wymieniona jest pętla w łazience. I dlaczego? Powiem Wam w ten sposób. Wezmę kamerkę, już przestawię. Powiem Wam w ten sposób. Wymieniłem tę pętlę dlatego, bo przyznam się szczerze, że miałem zaprasować tam złączkę 17. Załatwiłem sobie szczękę TH17 z hurtowni, w której po prostu się zaopatruję.
Przyjechałem tutaj z zamiarem zaciśnięcia tego, ale niestety zobaczyłem, że druga pętla też ma załamanie i łazienka również ma załamanie. I najdziwniejsze tutaj w tej sytuacji jest to, że tych załamań wcześniej nie było. Muszę się cofnąć do tego filmu i zobaczyć jeszcze raz, do tego pierwszego mówię, czy tam były te załamania, ale no, jestem pewien, że nie było, bo tak bym tego po prostu nie zostawił. I jak zobaczyłem, że trzy pętle są załamane, po prostu z nerwów, nawet nie mam filmów ani zdjęć, jak to było zrywane, ale z nerwów po prostu wywaliłem to wszystko i wymieniłem rurki na nowe. Jestem w plecy około 170 metrów rury, czyli no około 200 metrów, bo rury są w krążkach po 200 metrów. Jestem w plecy 200 metrów rury i dodatkowe jakieś tam 4 godziny na wykonanie, na naprawienie tego całego bałaganu. Tak więc no, życie. Smutek, ale już jest zrobione tak, jak być powinno, nie ma żadnych łączeń, bo tam też mówili mi <clears throat> widzowie w komentarzach, żebym po prostu nie łączył, że lepiej nie i tak dalej, i tak dalej. Ja ustosunkuję się do tego w ten sposób, że to jest to samo, co system trójnikowy na Peksie. Ja robiłem wielokrotnie instalację na systemie trójnikowym, mam też w domu instalację na systemie trójnikowym na Peksie i to jest to samo, tak? Tak więc, aczkolwiek no przyznaję rację, że lepiej jest nie mieć połączeń i doszedłem do wniosku, że nie po to robiłem tutaj wodę z rozdzielacza, żeby nie było żadnych połączeń w podłodze, żeby teraz robić łączenia na podłogówce. Tak więc ukłon w stronę wszystkich piszących komentarze, że nie powinienem tak robić, żeby to wymienić i wymieniłem. I tyle. Dobra, słuchajcie, kończę już to wideo, żeby nie było za długie. Na sam koniec powiem Wam w ten sposób. Zachęcam Was do odwiedzenia mojego Instagrama i Facebooka, żeby tam śledzić mnie na bieżąco, dlatego, bo nie zawsze jest czas na zrobienie filmu, ale zawsze jest czas na wstawienie zdjęcia, bo to się robi w chwilę, a film muszę nagrać, zmontować, wrzucić na YouTube'a, no to troszeczkę więcej czasu zajmuje. Jeżeli będziecie śledzić mnie na Instagramie i na Facebooku, linki macie w opisie, rozwincie sobie i zachęcam, to będziecie na bieżąco po prostu z moją pracą. I na Instagramie też pojawiały się zdjęcia tutaj, jak działam tą podłogówkę, tak więc zachęcam. I tyle w sumie. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli pod tym filmem będzie 2000 łapek w górę, to postaram się, znaczy no poproszę o inwestora, żeby zezwolił mi na przedstawienie kosztów Wam tego ogrzewania podłogowego, czy tam tej instalacji w ogóle całej w tym domu, bo dużo ludzi o to pytało w komentarzach. Ja jakby no nie mogę tego robić na inwestycjach, bo no, inwestorzy nie zawsze chcą się godzić na takie rzeczy. Zresztą powiem Wam szczerze, że nigdy nie pytałem osobiście, ale z racji tego, że tutaj inwestorzy to jest moja rodzina, zapytam się, Jeżeli będzie 2,5 tysiąca łapek, 2000 łapek w górę, albo nie, 2,5 tysiąca, podbijmy stawkę. Jeżeli będzie 2,5 tysiąca łapek w górę, przedstawię Wam koszty tutaj skrupulatnie tej całej, no tutaj tej całej instalacji. I tyle. Dobra, żegnam się z Wami, zapraszam na timelapsy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Invincible.